Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kwadrans twarzą w twarz się kłania w dwuosobowym składzie, czyli w pełni. Na łonie natury, nad Przemszą. Nie zapomniałyśmy tym razem.
O czym?
<laughs> Jak zwykle jesteśmy nieprzygotowane, ale o dwudziestu tysiącach, bo kochani, no jesteśmy wzruszone mocno, dwadzieścia tysięcy wyświetleń kwadransa twarzą w twarz.
<laughs> Jak zawsze. Tak.
To jest już co świętować, tym bardziej, że dwudziesty...
Widziałaś, co podleciało?
Chciało się załapać do kamery pewnie.
Nie ma, tylko my dzisiaj jesteśmy.
Dwa, dwudziesty trzeci odcinek jest w trakcie montażu. Alicja montuje kolejnego gościa. Już następny jest umówiony na nagrywanie. No i rozwijamy się, no co tu dużo mówić. dwadzieścia tysięcy wyświetleń to naprawdę już jest coś i ja już nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Ja nigdy nic nie mówię, więc <laughs> ja się cieszę, że montujemy kolejny odcinek. E, mamy kolejnych fajnych gości. W zanadrzu jeszcze mamy kilka perełek do złowienia.
Tak, tak. Ale nie powiemy, bo to też będą duże nazwiska i mam nadzieję, że będziecie cierpliwie czekać. Także dziękujemy Wam bardzo. Bardzo dziękujemy za te dwadzieścia tysięcy wyświetleń. E, teraz będziemy, no jak zwykle, do czterdziestki musimy teraz dociągnąć, bo jak było pięć tysięcy, to mówiłyśmy, że chcemy dziesięć.
Chyba tak.
E, o dziesięciu zapomniałyśmy, o piętnastu też zapomniałyśmy, no a teraz dwadzieścia tysięcy, więc jest co świętować. Pozdrawiamy Was serdecznie z naszego ukochanego Sosnowca. Siedzimy sobie nad Przemszą. No i już. I oddychamy głęboko, bo przyroda nas tutaj bardzo dobrze nastraja. Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie o nas. Do zobaczenia w kwadransie.
Do zobaczenia.
Cześć.